Dormire, dormire. Oggi mangiare.
Na kogo bym nie spojrzał, to każdy jak mówił Marco po włosku, to każdy kiwał głową, jakby rozumiał, a przecież wiadomo, że nikt nie rozumie. No może poza Anastazją.
Com'è?
Anastasiya.
Anastasia?
Come stai?
Anastasiya w ogóle jest tak bezczelna, widzi, że kucharz tutaj jest i nam gotuje, że się stara, a ona przyszła z pizzą i zaczęła przy nim jeść.
Ma chi è che sta mangiando la pizza? Tu vai con la sabbia nel deserto.
Bene.
No, non bene.
No bene?
Pizza dopo.
Marco się zdenerwował od razu, że jem coś takiego, co jest w ogóle nieprawdziwą pizzą według niego, no i odebrał mi.
Sei fame.
Mangiare?
Coppa.
Grazie.
Ale dał coś innego, coś pysznego.